Muszę przebrać lalki do mojej nowej bajki. Tylko w co ja mam je tutaj ubrać? Mam mnóstwo ciuszków, ale nic tutaj nie mogę znaleźć. Tu mam sukienki, tu są bluzki, płaszczyki, tutaj są spodnie i spodenki, bielizna, stroje kąpielowe, kostiumy, różne przebrania, no i suknie balowe. Jest tego tyle, że naprawdę już się w tym nie łapię. W co ja mam was ubrać, dziewczyny? Sama nie wiem. Muszę coś poszukać. Muszę coś znaleźć. No muszę coś znaleźć. Tylko co? Żebym to mogła jakoś posegregować. Chyba się poddam. Dobra, idę stąd. Nie chce mi się. Odkopałam się. Uf, ledwo się odkopałam. Barbie, jesteś? Jestem. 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 Poszła już Iwona? Tak, chyba poszła. Ojejku, ile to jest ciuchów. Też bym się nie połapała. I w co się tutaj ubrać? Ale wiesz, Barbie, my to mamy jednak jak w raju. Tyle ciuchów, przebierają nas, ubierają. Ale wiesz, straszny tutaj bałagan. Jak się tutaj w ogóle połapać? Zobacz, jaka piękna suknia. Ani razu w niej nie wystąpiłam. Basia, nie ma opcji. Musimy jakoś ułożyć te ciuchy, bo ona tego nigdy nie zrobi. Myśl, Basia. Myśl. Wiem! Mam pomysł! Idealne miejsce dla naszych ciuszków. Chodź, siostra, follow me. No dobra, zobaczę, co wymyśliłaś. Pojemny ten samochód. Tylko jak my teraz stąd wyjdziemy? Jesteśmy na miejscu. Tararam! Jesteśmy na miejscu. Tutaj ułożymy nasze ciuszki.
Ściana? Basia, co ty mówisz? Powiesimy nasze ciuchy na ścianie? Zobacz, to się w ogóle nie trzyma. Ojej, Barbie, czasem to ci naprawdę brak kreatywności. Użyjemy do tego magnesów. Magnesy? A skąd ty weźmiesz tyle magnesów? Spoko, zobacz, Iwona ma ich chyba z 1000. Zobacz, robisz tak. Przytrzymujesz sukienkę, wkładasz w środek magnes i voila! Sukienka wisi w powietrzu. <laughs> Ekstra, co? Ła! Tak, ja już się zabieram do roboty! Barbie, tylko pamiętaj, żeby nie używać zbyt dużo magnesów, bo są zbyt silne. Basia, ściągnij mnie stąd! Halo, Basia! To od czego zaczynamy? Najpierw zaczniemy od sukienek. No, tutaj jest super miejsce na sukienki. Sukienki są najfajniejsze, więc tutaj będzie je najlepiej widać. Barbie, ja mam przy tym ekstra frajdę. A jak to skończymy układać, to będziemy przebierać się do woli. Ale ile pracy przy tym! <laughs> Zieloną brokatową dam tutaj. Ojej, od tych kolorów trochę kręci mi się w głowie. Hej, ale wydawało mi się, że mam lęk wysokości. O nie, ja mam lęk wysokości! Tutaj jest tak wysoko! <laughs> Szybko sobie o tym przypomniałaś. Jeszcze ładnie ułożyć. Którą wybrać? Czerwoną czy zieloną? Czerwoną czy zieloną? Ciężki wybór. Basia, czy wiesz, że już jest tutaj ponad 50 sukienek? Ojeju, jakich jest dużo!
Ach, wszystko. Ale się zmęczyłam. Koniec! Hola, hola, ale nie tak szybko. Jeszcze bluzki. Ojej, ile tego jest!
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
Basia, tylko trzymaj poziom, trochę wyżej. Co? Wyżej czy niżej, bo nie słyszę. Ło, ło, ło. Dałabyś sobie spokój z tą swoją dokładnością. Barbie, to chyba wszystkie bluzki. Tak mi się wydaje. A teraz musimy jeszcze powiesić nasze kurteczki. <laughs> Hej, ale gdzie my je powiesimy, Basia? Tam, na samą górę. Barbie, znalazłam jeszcze trochę sukienek. Wow, Barbie, ciekawe ile tutaj jest już ciuszków. Ja już policzyłam. I jest 300 ciuszków. Ojej, i to jeszcze nie wszystko. A już ich tak dużo. Barbie, słuchaj, już wszystko wywiesiłyśmy. Jak to wszystko? Przecież zostały jeszcze spódnice, suknie balowe, kostiumy, stroje kąpielowe. A no tak, faktycznie, musimy sobie przynieść. To szybko, zanim Iwona wróci.
Hej, to od czego teraz zaczniemy? Od sukni balowych? A może od spodni? Chwila, chyba kogoś słyszę. Barbie, kryj się! Iwona wraca! Ach, zapomniałam telefonu. Zobaczę, co się dzieje na TikToku. Może coś ciekawego. O, 108 tysięcy. Nieźle. Dobra, to lecę nagrać jakiegoś TikToka i zaraz nagrywam bajkę. Uff, prawie by nas zauważyła. Uff, ale się namęczyłam, <laughs> ale było warto. Ale wiesz co, Basia? Już chyba następnym razem dokończymy, bo zaraz Iwona wróci. Jeśli chcielibyście zobaczyć dalszą część naszej kolekcji, to szybko zostawcie łapkę w górę. I jak pod tym filmem będzie 3000 łapek w górę, to pokażemy Wam całą naszą kolekcję sukienek, spódnic, spodni. Jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Mam też pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały ten film. Napiszcie w komentarzu, ile ubranek dzisiaj rozwiesiłyśmy. <laughs> Wiecie? No i jeszcze pozdrowienia! Pozdrawiam! Zenon Babalina i fanka YouTube. A ja pozdrawiam Jurek Solecki i Dariusz Binkowski. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, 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 pa!
That's ready to scream and shout. I won't make the same mistake.